Ok, zdemontowaliśmy już szybę. No i poszukamy teraz miejsca, gdzie moglibyśmy przeciągnąć okablowanie do kamer, do Chigee sześć. Spróbujemy zdemontować sobie jeszcze te deflektorki. Dobra, mamy ten element. Zobaczymy, jak się uda zdemontować tutaj te elementy pozostałe. Tak, spróbujemy sobie odkręcić. Tutaj ściągnęliśmy osłonkę jedną, tutaj druga. Mamy zdemontowany tak naprawdę tutaj element, dostęp do filtrów. No, widać już goły zbiornik. No, jeszcze poszukamy jakichś elementów, żeby można było przeciągnąć przewody. Zobaczymy, czy się coś uda bez ściągania zbiornika. Tak, kolejnym elementem to jest to ten element lakierowany, ta osłona. Tu widzę, że jest jedna, druga, trzecia, czwarta i podejrzewam, że to będzie piąta od tego dzioba śruba. Także to odkręcimy i zobaczymy, co będzie dalej się działo. Tak, udało się rozebrać bez rozbierania na razie czubka. Także te elementy mamy tutaj już osłonięte. Mamy tu też trasę wiązek. Także myślę, że tak to poprowadzimy. Mamy akurat tutaj troszkę miejsca. Także zobaczymy. Szukamy miejsca dla tej wiązki. Tak, udało się trochę rozebrać motocykla. I tutaj cały ten boczek, czaszę. Mamy kamerkę i próbowałem już ze światłami wcześniej. Tutaj raczej moim zdaniem odpada, bo jednak troszeczkę zakłóca wiązkę światła. Także na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wyląduje ta kamerka tutaj. Tylko podłączę sobie jeszcze pod mm, Chigee, żeby zobaczyć, czy bardziej Tak może być, czy, czy troszkę bliżej, ale myślę, że tu będzie wystarczająco. Tak, mm, udało się jeszcze więcej porozbierać motocykla, bo szukam trasy dla kabla, dla kabli właściwie, aczkolwiek postanowiłem, że przednia kamera będzie w tym miejscu, czyli pod dziobem. Jeśli chodzi o przód motocykla, podłączyłem bazę, natomiast tylna kamera tutaj pod kufrem, także patrzała do tyłu. Zobaczymy za chwilkę, jaki będzie obraz z tej kamery. Myślę, że skierujemy ją bardziej na dół i zaraz przeprowadzimy testy. Dodam tylko, że nakleiłem tutaj tylko po kawałku taśmy trzy M, tak żeby sprawdzić, czy takie mocowanie będzie odpowiednie. Także odpalamy sobie. Chyba kamerki są obrócone. Już to sprawdzam. Dokładnie. Do tyłu. Okay. Dobra, ostatecznie na czas testów yy, tylnia kamera spoczęła tutaj pod kufrem. Zobaczymy po kilku jazdach, zostawimy zapas kabla, jak będzie wyglądał obraz. Natomiast z przodu tutaj pod dziobem myślę, że najbardziej optymalne miejsce. Kabelki później poukrywamy jakoś sprytnie, także tak to będzie się prezentowało. Tak, żeby podpiąć kamerę, to niestety musieliśmy odkręcić wszystkie stelaże. Przy okazji jeszcze piasek z Maroka żeśmy troszeczkę odkurzyli. Także tu sobie przeciągniemy wiązkę zasilającą. Poukładamy kable i spróbujemy przedostać się do przodu.
Dobra, mamy przeciągnięty wstępnie kabelek i wychodzi mniej więcej tutaj. Tu już założyliśmy. Tutaj delikatnie ukryliśmy go. Także tak to się prezentuje. Nie jest za bardzo naciągnięty. I mamy podpięte. Mamy rozebrany już zbiornik paliwa. Także mamy dostęp do wszystkich części elektrycznych, tak żeby sobie poprowadzić na spokojnie kable z przodu do tyłu. I tak to mniej więcej wygląda. Trochę rozbierania było, ale zeszło półtorej godzinki. A jest zbiornik i parę elementów. Tak, po paru nastu minutach walki mamy poprowadzone kabelki. Przednia kamera, tylnia kamera i zasilanie. Całość ukryta tutaj pod tym plastikiem. Poprowadzona tutaj wzdłuż oryginalnej wiązki. I tu wychodzi gotowe do podłączenia do akumulatora, yy, zasilanie pod A C C i do tylnej kamery. Tak, jeśli chodzi o ułożenie kabla, to tutaj pod owiewką mamy wszystkie połączenia sprytnie ukryte. Jeszcze tylko pochytać trytytkami i tutaj bez problemu się to mieści. No i tutaj wyjście, nawet jest mocowanie tutaj kabla pod, podobnie jak z drugiej strony, uchwyt na kabel i tutaj wyjście delikatnie. Tak to będzie wyglądało. Ok. Całość już poskładana. Mamy tak z tyłu. Tutaj mamy połączenie. Kabel przeciągnięty. Reszta poukrywana. Kamerka. Ekran troszkę popalcowany, ale wygląda to w miarę. No i kamerka z tyłu. Myślę, że jutro przetestujemy.